Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Dooma, mapa czwarta, The Combine i zaczynamy. Mapa nieźle porychana jak dla mnie. W ogóle zaczynamy, widzicie, sekret. Jedyny sekret, od razu jesteśmy na nim. I co tu się dzieje? Teleport jakiś od razu. W ogóle jakoś ze ściany tutaj na początku walą, nie wiem, o co chodzi z tym. Tutaj nic nie ma niby, ale no jakoś strzelali przed chwilą. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie ogarniam. Nieźle pojechana mapa, naprawdę. Eee, dobrze, pójdziemy najpierw w tamtą mańkę tutaj, tu jeszcze zobaczyć, coś nie jest. No właśnie, był. Da radę tutaj zdobyć pomocnika, co ciekawe, bo jakoś mi się udało. Chociaż był nieżywy, tak? Swoją magiczną mocą go podniosłem. <laughs> Jak to bywa. Ostatnio. Właśnie takie, takie miejsca mamy, że no niby tutaj się wejść nie da i w sumie nie wiem, jak się wchodzi. O, i sobie otw- po prostu otwierałem przed chwilą skacząc, ale to tak wiem, trochę za bardzo cheatersko to było i chciałem jeszcze, jeszcze raz przejść i odpowiadać, zanim to odpaliłem drugi raz, właśnie strzeliłem się, że po prostu niektóre elementy się otwierają po jakimś czasie, przechodząc po prostu przez jakieś miejsca, pojawiają się jakieś klawisze na mapie i trzeba ich właśnie wypatrywać. Dobra, zbieramy tutaj wszystko i jedziemy dalej tutaj. Zaczniemy łapać pierwsze klucze jakieś. I tutaj, i ty, i ty. <laughs> Uwaga, leci. O, obok niego w ogóle poleciało. Dobra, niech przeleci sobie. Zresztą tak propos całej tej serii, tego epizodu, jakoś, no te mapy nie są wcale wymagające. Myślałem, że Master Levels to naprawdę dla propsów będzie takie zestawienie, że ledwo co będziemy mogli to przejść. A tak dla mnie, no to zwykłe mapy są o wiele trudniejsze niż to, co tutaj dostajemy. Dobra, tu mamy jakiegoś dziada. Tutaj zaraz idziemy, zejdziemy sobie od tyłu jednego przeciwnika właśnie. <laughs> Tutaj mamy minigana do zebrania. No to bardzo ciekawie się to robi. Przełącznik, wchodzimy, mamy. Jeśli potrzebujemy amunicji, oczywiście ja mam to. Nie, nie interesuje. Skaczemy i uważamy na przeciwników. Ja tu sobie od razu zbieram wszystko. A raczej wątpię, że oberwę i coś stracę po drodze. Więc to właśnie zbieram na szybkości. Od razu. Patrzcie w ogóle, ile mam już tutaj życia i pancerza, ja pierdzielę. Dobra, wchodzimy tutaj. A, tutaj jeszcze coś będziemy mieć. Niebieski klucz będzie potrzebny nam. E, jak go aktywujemy, to nie wiem. Ale wiem, że będziemy musieli tutaj biec. E, no bo już wykorzystałem kostium. Oj, <laughs> tak mi przykro, nie? Up, ups, ups. Dobra. Chyba że od razu przyszedł tutaj na dół, bo tutaj właśnie zdobywamy niebieski klucz. I chyba tak to zrobię właśnie. Rzucę sobie zaraz granata może.
Albo na żywioł tam, a co tam będę się męczył. <laughs> Yeah. Mamy niebieski klucz. Mamy, dobra. Idziemy stąd. <laughs> Aj, skończyło mi się. Skończył mi się kostium mój. Ale i tak tam polecę. Zobaczę, po prostu ja tam jeszcze nie byłem. Nie mam pojęcia, co tam może być. Oczywiście skacząc tutaj sobie możemy to przejść bez problemu. Ciach. I gdzie się typiemy? Aha, na klucz. Kolejny, czyli czerwony. Znaczy tutaj też nie wiedziałem, jak go zdobyć, no to już teraz wiem. Tym teleportem się po prostu tutaj dostajemy. Tu zaraz będzie nas pomocnik do ocalenia. Może się uda. O, tam jest, widać go. Ale już ktoś do niego strzela. Zostawcie go, zostaw go. Ty też. A ginta, ginta tam na dole i te na górze. No, gin. No jednak ucierpiałem, widzicie? <laughs> Myślałem, że będzie łatwiej. Tutaj uważajcie, zaraz wam pokażę, co chodzi. Wchodząc po plazma genera od razu wyjdźcie. A, nie udało się, nie wierzę. Pułapka tutaj jest, musicie uważać na to. Trzeba na przykucu jednak wchodzić. Aj, to nie shotgun był. <laughs> O, jeszcze nie trafiłem. Jesus. Przypason mój. Dobra. Tu będzie pułapka. A tak zarazem przejście właśnie do pomocnika. Okej, ciach, ciach, łapiemy. Przechodzimy dalej. Ocalimy go. I idziemy z powrotem do tyłu. O, kogo tam strzelasz? A, przejście się otworzyło. To my zajdziemy ich od tyłu. Nie ma tak. Dobra. Wchodzimy tędy. Dobra. W sumie stało siedem przeciwników. Biorę tarczę, już się będę się caskał. Nie ma co. Łapiemy tutaj co jest. Chciałem zrobić krótki odcinek po prostu w końcu. Niby te ma-, łatwe mapy, a tak długo się z tym schodzi. Dobra, tutaj jeszcze się nie aktywowało to, co trzeba, patrzcie. A? Tutaj, aby aktywować klucz, to niezła jadka jest. Tu, tu, tu tyle przełączników się pojawia. Tutaj mamy przejście, tylko no tak trochę dziwnie to się nam pojawia. Nie wiem dokładnie w którym momencie otwiera nam się to przejście. Teraz to trzeba wyczaić chyba będzie po prostu. Um, raczej wszystkie przełączniki odpaliłem. Tutaj jest ogarnięte. Kurczę, o co chodzi? O, tutaj się właśnie odzywa. Tam jest, kurde, koleś z minigunem po prostu. Pewnie już tam oberwał. Tylko jak go wydostać tutaj stąd? Coś tam się jeszcze pojawi? Niby siedmiu przeciwników mam, nie? <laughs> Jeszcze. No co ciekawe też.
No, ale ja się cofnę co najwyżej, no coś pokombinuję. Tutaj pozbierane wszystko. Nie wiem dokładnie, jak to tam się aktywowało. Może tędy sobie pójdziemy. Tutaj coś się aktywuje dzięki temu. Dobra, idziemy. Tu mamy życie przy okazji. Ciach, kwasu kupę. O, amunicja do minigana. Tutaj mamy... A, może tutaj właśnie tym przełącznikiem to się aktywuje. O, nie widziałem. Do czego ten przełącznik? Właśnie do tego może to jest. Przełącznik jest. Yeah. I się wracamy tam. A tu wbijałem, nie wiedziałem w sumie po co, po co ja tu przychodzę, tak prawdę mówiąc. Dobra. Teleport oczywiście tutaj teleportuje w to miejsce tylko. Ciach, nie tutaj, tutaj. Sprawdźmy teraz. Czy się otworzyło? Tak, proszę bardzo. Dobra, załatwiony. I teraz mamy właśnie przełączniki. Po wejściu od razu się aktywują. I następny, i ostatni. I wybiegacie, i łapiecie, i macie klucz żółty. Proszę bardzo, możemy iść do wyjścia. To tutaj będzie już wszystko prawie. Jakieś itemki widzę do zebrania, ale przecież ja już mam chyba pozabierane. Chyba że tutaj na środku coś zostawiłem. Na przykład tarczę, której tarczę już nie podniosę, bo nie mam jak. Tu mam o. To pozbierania niby. To się jakieś... Dobra. Tutaj. No i z tym. Tutaj nie mam bladego pojęcia, jak wam powiedzieć, żebyście tutaj mogli wejść e, normalnie. No bo tu ostatni ten przełącznik po prostu tam aktywuje ostatnie drzwi, e, więc no nie wiem, nie mam bladego pojęcia, jak to się <laughs> aktywuje. Ja po prostu tutaj wskoczyłem, bo, bo nie wiem, no lat przeciw był pomocnik tam mi tutaj wskoczył. Yy, tu boku by coś było, no nie ma nic, nic, a nic. Więc nie wiem, tu co ciekawe... A, nie wskakujemy, strzelamy. <laughs> Właśnie chciałem powiedzieć o tym, że nie da się go wcisnąć, tylko trzeba kopnąć. No to przecież mogę też strzelić, teraz pomyślałem od razu. To by było na tym tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.